Witam z tej strony Apoll, witam w kolejnym odcinku. Nie zgadniecie, czego jest to Lego Star Wars The Complete Saga. Coraz szybciej zbliżamy się do premiery Skywalker Saga. Możecie oczywiście napisać w komentarzu, kiedy sądzicie, że będzie premiera i kiedy jest teraz oficjalna wiadomość, bo oni ją zmieniali, ale na ten moment, kiedy ten odcinek wychodzi. Przypominam o łapce w górze, suba, jak jeszcze tego nie robicie, no i oczywiście wejście na linki z opisu. Czeka mnie nieubłaganie, chcę zobaczyć tą grę w inny sposób. Mam nadzieję, że minimum do czwartego, piątego epizodu skończymy, zanim wejdzie Skywalker Saga. A, ale to też się okaże, jak chcecie tego więcej, to też piszcie, chcemy halo, chcemy podwójne odcinki. Ale tak, może żeby się nie rozwodzić, Star Wars nie byłyby Star Warsami, gdybym nie dał jakiejś ankiety lub czegoś, więc teraz na ten moment mam, mamy oczywiście atak klonów, czyli to, co dzieje się przed wojnami klonów, jeszcze klonów nie ma. I tutaj mam dla was pytanie. Ja komentarz pewnie klony napiszę, czy coś w tym stylu. Jak nie napiszę klony, to niech ktoś napisze klony i powie Wojte, Wojtek zrąbałeś z hashtagiem. E, ale tak, chodzi o to, e, który klon był najlepszy wobec was, najzabawniejszy. Możecie napisać też po myślniku, jaka cecha charakteru e, sprawiła, że to jest wasz ulubiony klon. Z wyglądu raczej nie macie co wyboru, bo są identyczni z twarzy. Jedyne co, to mają inne fryzurki. E, więc e, napiszcie oczywiście normalnymi imionami, to będzie łatwiej znaleźć, a nie C T dwa siedem osiem jeden dwa jeden co? Czy coś w tym stylu. E, I oczywiście powiem wam, jaki jest mój ulubiony klon. Ogólnie jeśli chodzi o zespół, to na pewno Domino Squad u mnie plusował najbardziej. E, wydaje mi się, że to będzie Echo. E, powtarzał tak śmiesznie, był zabawny, ale jednak ogarniał. Jak ktoś oglądał Wojny Klonów, to wie, że finalnie spotkał taki los, jaki go spotkał. Dlaczego go lubię? No, był sumienny, starał się robić co najbardziej i w sumie był podobny do mnie, czyli powtarzał kilkadziesiąt razy to samo. O kurde, ale zapozowała. Jeśli chodzi o Domino Squad, to właśnie boli mnie to, że w e, Galaxy of Heroes to gram, e, bo mamy już klon składy, ale albo nie zauważyłem, ale na pewno jest Fives, na pewno jest Echo i chyba tyle z tego Domino Składa jest. I oni się tak, Echo z Fivesem się chyba synergizują, a, a nie ma na przykład no tych reszty, nie? No w sumie to jakby nie patrzeć, finalnie trzech, e, trzech przeżyło, żeby się jako tako wykazać, oprócz tego odcinka pilotażowego, gdzie trenowali, a jeden się poświęcił, więc za dużego wyboru to oni nie mieli. E, ale tak, ale ogólnie Domino Squad by się przydał. Taki pełny. Aczkolwiek no u mnie e, skład klonów to jest e, Cody, Najczęściej na liderze, bo jednak darmowy kryt dla wszystkich jest spoko. Plus tego ma te, że wszystkie klony nagle auto atakują, to jest fajne. I od krytów jest oczywiście, że, e, że zmniejsza tego cooldown, co jest też mocne. E, Echo, Fives. E, Fives w sumie to jedyny chyba tank wśród klonów, więc to też raczej jest oczywiste. E, szkoda tylko, że ma pasywkę, że umiera. Jak ktoś umiera, to zostawia go, a sam umiera, a u mnie jest najsilniejszy, więc jak ktoś umiera słabszy, to, to on umiera. Tam chyba z pięćset pierwszej dywizji, nie jestem do końca pewien, możecie mnie poprawić. Rex to jest też raczej oczywiste, bo on z jednego tego spelka może kogoś całe H P mu zbić na hitka. No i na ten moment nie mam żadnego innego komandora, czy jak on się tam nazywał, czy Arc Troopera, więc używam zwykłego tego podstawowego na start klo-, klona Sergeanta. Ale on też ma fajnie, bo dodaje mu za każdego klona w drużynie dostaje kryta, więc raczej ma jeszcze zwiększony kryt, więc jest spoko. Możecie też pisać swoje teorie i swoje składy, jakie macie. No ja mam silny w miarę klon, Jedi mam najsilniejszy aktualnie i Empire, ale oczywiście Empire kontrują Jedi, więc swój Jedi, mój team Jedi by dostał wciry pewnie od Empire'a. Ale to już swoją drogą. To w sumie tak, jeszcze Feniksa mam w miarę silnego, nie? Bo Empire mam chyba coś koło sześćdziesiąt kafli galaktycznego punkciku. Tak, dobra, bo gadam o innej gierce, nie? A z tamtej gierki raczej nie będę mógł zrobić streama czy nagrywanek, bo chyba żebyście chcieli. Ale dobra, już możecie napisać czas, że skończył pitolić. No i oczywiście lecimy z tym koksikiem. Jak widzicie tu na mapie teraz mamy Droid Factory i zobaczymy, jak to nam pójdzie ta misja. Oczyś-, oczywiście umowa ta sama co zwykle, czyli wrzucam wam jakieś screen, jakieś fragmenty tego, żebyście sobie na pauzy przeczytali, jak chcecie czy nie, bo to zależy, ja sobie czytam, wy sobie możecie nie czytać. No i tyle. Kurde, jak bez muzyki to smutno. A natomiast w filmikach fabularnych muzyka zazwyczaj jest i to jest akurat dziwne. Rozkaz, rozkaz. Mamy oczywiście nasz... O, ten skład też w Galaxy of Heroes zbieram, bo ponoć jest silny. Ale tak powolutku, bo zbieram też separatystów do Amidały, czy... Nie, Padme, no, Amidała. Zbieram separatystów, żeby ją zdobyć, a do tego mi potrzebny w sumie e, cyborgi, e, droidy i Grievous. Najłatwiej mi będzie zrobić. O nie! Hello there ma kłopoty, biegniemy tam! Jazdeczka! Nie, nie patrzcie się, tylko lećcie! Szybko, szybko! O kurde, droideka.
Ona też ma pelerynkę X D. Też jest Jediem. Puk, puk. Kto tam? A się wymalowała za mocno troszeczkę. Halo, dzyn, dzyn, puk, puk, kto tam? Hipopotam. O, siema, hello there. Mistrz mnie nauczył mnie hello there'ować, to chodź. Zamknijcie się za nimi jak nic. O, nie zamknęło się, no to ja wychodzę stąd na przykład. Eee, Okej, a mogę stąd wyjść? O kurde, ile pieniędzy? O, minikit! I to, co mówił brat na e, odcinkach Marvel Super Heroes dwa. E, idźcie trochę do tyłu, tam gdzie się respicie, bo najprawdopodobniej tam jest minikit, nie? Tak swoją drogą, nie? Zawsze tu chodźcie. No i jeszcze trochę niebieskich klocków były, ale te niebieskie klocki tu pewnie będzie dużo w tej misji skakania, więc finalnie i tak chyba sto procent nie będę miał. Muszę jakiś X zdobyć, to łatwo będzie te zbierać wszystkie klocki. Jezu, mgła tu zaczyna być. Tam mgły nie było, ja chcę wrócić tam. Kurde, Wojtek, wytnij to X D. O, minikit. Ha! Dwa na friko. O Jezus Maria! Hello there! O, wci... Strzelaj, Amidała! Ona ci dała! Dobra, jednak nie. Strzelaj, Amidała! Dobra, łatwo. Nie przychodzi się z mieczem na strzelinę, a nie, czekaj, to ja mam miecz. No, najpierw ich chyba pokonam. O Jezu, to są jakieś lepsze. Dobra, hajs w końcu zbierany. Jezus Maria, jakie to ciężkie. Dobra, y, ciekawe ile tu... O kurde. Ej, to mnie obracało, widzieliście? A jak mam teraz skoczyć X D? A to mogłem na te pieniądze skoczyć, nie? Jakbym ogarnął szybciej. Dobra, trudno się mówi. Nie! Skoczyłem i umarłem, co nie? Straciłem chyba dwa koraliki. To będzie zapadnięcie jak nic. Ej! Ej, tak hajs uciekł mi. Te schodki są popsute. Elo? Chyba odzyskałem stan pieniędzy, ale nie jestem pewny.
Problem jest taki, że nie wiem, co zrobić teraz. Tu się da przejść, serio? Serio, tu się dało przejść? X D, X D. Jezu, jakbym umarł przez to, że zgridowałem na pieniądze, byłoby mi mega smutno. O, siema! Hello there. Coś zrobiłem, ale nie wiem co. Ej, to cicho działa. Mogę tędy wejść na przykład? O, mogę, zarąbiście. Whee! A, bo tu musiałem przejść, więc mi nie zrobili takiego większego hajsu, ale w tym pierwszym miły gest. Dobra, mamy oczywiście kolejną pułapkę z Hello Therem pewnie na czele. Dobra, mamy panią z hakiem, to lecimy. A i tu mamy celnik. Dobra, co za to dostaniemy? Dostaniemy za to przejście chyba. Dobra, co możemy za to jeszcze dostać? Czekajcie. Nie wiem po co to, jak mogłem tędy przeskoczyć w sumie. Ty. A, bo chyba nie mogłem tego przeskoczyć. Dobra, mniejsza. Mamy tu oczywiście kolejny celnik i e, kolejny ten. Dobra, dajcie mi Hello There'a. Znaczy, no to jest Anakun, to może nie Hello There, ale... Dobra, mamy trochę hajsu i... A, to i tak mnie czekało takie coś. I minikida mam... O! Śmierć mamy może na przykład.
Dobra, dużo hajsu nie straciłem, więc to jest najważniejsze. Yy, tu mamy oczywiście tego... O kurde, serio. Tylko teraz gdzie jest misja, co nie? Gdzie są w ogóle komputery? No to nie wiedziałem, że tutaj to jest. Dobrze, że on przyleciał do mnie. Nie wiem, jak Hello There tu się dostał, ale spoko. Znaczy Anakin. Skywalker. Ale mamy kolejną windę, która szybko leci strasznie. Mamy to, boję się, że to może być koniec misji. To jest koniec misji, jak nic. Dajecie mi panią Hello There. Anakin miał rację, zmieniłeś się, co? I like sand. Co? Dobra, trochę tych pieniędzy mamy. Ej, to całkiem mi znośnie leci, jak mam być szczery. Kurde, jedno to jest misja, a drugie to nie jest misja, nie? Zaryzykuję, pójdę do tamtego po prostu. Najpierw. Jak to nie będzie misji, to będzie mi smutno. Jak tu będzie misja, znaczy się, nie? Bo czasami... <laughs> Czasami właśnie jest tak. Dobra, mamy tu minikit, super. I kolejny tysiąc. W sumie to nie, nie tylko jeden tysiąc, ale kolejne tysiące. Bo tu setki jeszcze są. Mamy kolejny mini kit. Ale to może być koniec misji, kurdemol. Tu nie muszę już się rozwlekać.
Wyszedłem i teraz klaps. Dobra, i co my tu mamy? Mamy C, C trzy P O. Dobra, dajcie mi jakiegoś Jedi'a. Jedison. Tu mamy tą panią, to może najpierw nią pójdę. Dobra, mamy super pieniądze, super minikidy. Strasznie dużo ma tutaj tych haków. Czyli tylko pe- pewnie Jedison nie może się przedostać. Ale potrzebuję tutaj C trzy P O, to chwila. Dobra, kolejny hajsik. I True Jedison, mimo skoków, mimo piekieł. Kurde, nie, dobra, dla hajsu się opłaca. Dobra, łatwiutko. Chodź tu, robociksie. O, a nie, tu jest łatwo, True Jedison. Jak będę musiał na sam początek się respić, to mnie wkurzy. Ta. Dobra, wezmę, żeby on się przypadkiem nie wywalił. Bo jest jakiś kaleczniak. Dobra, i weźcie mi z oczu tego typa. Większość rzeczy robi, a co do czego... No to w ogóle taka nudna misja bez walki, nie ma przeciwników. Wziąłem ziomeczka. Patrz, ziomeczka, jak mu tyłek świeci. Te dolny ten, te górny się już nie opłaca dla... Ej, no co to za ucieczka? Nie ma ucieczek. W ogóle mam pięć minikidów. Pięć minikidów. O. To wygląda już jako misja. A co to? A co to? A, Jar Jar! Jar Jar, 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 Jar. No to super podstawka.
Nie, no tu jest kolejna zagadka. Chociaż w sumie... Tu jest kolejna zagadka. Zobaczymy, co tam jest w drzwiach. O Jezus Maria, jakiś labirynt. R dwa D dwa. Nie będzie wrogów, to mogę nim... Oni w ogóle mnie nie biją chyba. O Jezu, ile tu hajsu jest. I tu jakieś hitboxy są lepsze. Tak jakbym miał magnesy. O, o, o! Jeszcze coś lepszego tu jest. A to się cały czas zmienia, ale już walić ten hajs, ja chcę tylko ten czerwony klocek. Jest! Uuu! Żeby to było jakiś X. W ogóle mogę to zobaczyć w sklepie, na których misjach jest X, nie? Jezu, kręci mi się w głowie już. Dobra, idziemy sobie stąd. Czyli takie jakby pseudomisje, yy, gdzie, gdzie macie kolejne klocuszki, super. O Jezu, przecież to jest spot Anakina. Jezu, jaki jestem zły człowiek, nie? Spot Anakina. Oho. Dobra, czyli teraz będzie most. Hello there akcja, dobrze. Hmm. Co ty mam lecieć? Dobrze, że we mnie te roboty nie strzelają. W ogóle nie wiem, czemu opluwają. Może dlatego, że on broń nie ma. Ciul wie. Nadajcie mi tego typa, bo ten będzie trudnym robotem do pokonania. Tego nie było. O, nogę mu odpadło. Dobra, musiałem ich trochę... <gasps> O, jak trzymam, to odbijam X D. Nie muszę tego wciskać. O, ukryty minikit. Jezu, ile minikitów w tym odcinku. Sześć, już się na bank pewnie domyślimy, co tam się będzie budować. A, to ten bezręczny bandyta.
Dobra, i co nas teraz czeka? Nadal nie ma końca misji. Kurde, godzinny odcinek. Dobra. Co nas tutaj czeka? Dobra, może najpierw to zbuduję. Dobra, potem to zbuduję. Aha. Czyli taka winda. O. Jar Jar potrzebny. Jar Jar, Jar Jar, Jar Jar tam jest potrzebny, ale kolejny minikit. W tej misji łatwe są do znalezienia wszystkie minikidy, co mnie bardzo dziwi. Yy, może nie prób- lepiej, żebym nie próbował rozwalić bombę mieczem świetlnym. Dajcie mi tego i hello there, akcja! Gdzie są przeciwnicy? O, są! Jestem niezniszczalny! Tylko tyle mi przeciwników daliście. <laughs> O, to się nie odbije, okej. Dobra, ty hello therze możesz poczekać chwilę. Ale łatwe sto procent. Czy on ma minikidy, czy bomby przy nogach? Zaraz zobaczymy. Dobra, jedna noga wolna, teraz możesz sobie tańczyć. Jakbym miał ten dodatek od tańczenia, bo chyba w każdych Legosach on jest w ogóle. Dobra, jesteś wolny, pa, już jedną rękę ma z tyłu i jazdeczka. Biegniemy szybko. O nie. I następny filmik fabularny został ukończony. Charakter stats. Co robi charakter stats? Zaraz się o tym przekonamy. Ale mamy oczywiście Anakin Skywalker Padawan. No bo on był Padawanem jeszcze. Padme geonosis, co też raczej jest oczywiste. No i mamy jeszcze C trzy P O. Mamy True Jedi. Charakter stud, nie wiem co to znaczy, ale tu się droideka na bank buduje. Na bank się droideka, no, droideka. Jak nic. Złoty klocek, drugi złoty klocek.
W sumie to sto kafli kosztuje, tylko jak mi zabraknie potem na dwa iks, to się wkurzę, ale z tego co widzę, to dwa iks dopiero mam tutaj w dziewiętnastej misji. To nawet nigdzie nie było, więc do dziewiętnastej misji raczej na te dwa iks, bo tutaj jest same, z tego co widzę, to są same dwa iksy, nie? Tylko pewnie się łączą. Więc kupujemy. Mam nadzieję, że to jest magnes, ale zaraz zobaczymy. A tu są te dokupienia, czyli e, te dźwięki, jakieś takie podstawowe super slapy. W ogóle czemu ja mam to nie wiem, pewnie dlatego, że się wyłącza, ale mam charakter stadza. Miejmy nadzieję, że to jest magnes. Chwila, odejdę może. Nie wiem, może to jakiś zwiększony ten, ale nie wiem. No, tu już się budują rzeczy. Nie no, nadal jest te kiczowate zbieranie. Kurde, możecie mi pisać w komentarzu, co to jest, bo nie wiem, co ja włączyłem. Super Slap to pewnie one hitek, ale charakter stats nie wiem, jak kupiłem za sto tysięcy, nie magnes, może to w misjach tylko działa, tak jak z muzyką, że w kampanii i w filmikach nie działa. Ale e, jeśli kupiłem coś useless, a to, to ani nie będzie magnes, ani nie wiem, że, że pieniądze do mnie się teleportują po prostu bardziej, nawet leciutko, albo hitboxa zwiększyć do pieniędzy więcej, to nie wiem, no to ja się powieszę, że to sto tysięcy kosztowało. A nic mi nie dało. W następnym odcinku pewnie będziemy mieli Jedi Battle, czyli to, co było w Wojnach Klonów, czyli trzeciej części Legosów Lego Star Wars trzy i było to zekranizowane jako powtórka. Ciekawe, jak tutaj to wygląda, bo tamtą grę przechodziłem trochę niedawno i bardziej niedawno niż tą, więc zobaczymy, jak to wygląda też oczywiście mm, teraz. Sam jestem ciekaw. Wydaje mi się, że to by było na tyle, więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to możecie zostawić łapkę w górę, byłbym wdzięczny. Wejść na linki z opisu, zostawić suba, jak jeszcze tego nie robicie. Ale dziękuję za oglądanie i do widzenia. Tut!